Dzień dobry, ja już na finiszu. Do domu 30, stuwa na blacie, 97. Delikatnie, żeby się nie zmęczyć dzisiaj. Pogoda jest miodna. O, smarkamy. Nie, nie w koszulkę, w chusteczkę. Pierwszy wyjazd, w którym zdjąłem bluzę. No jadę w ciężkim golfie. No na koszulkę jeszcze może troszeczkę przychłodny wiatr. Ale co ja chciałem? Oszukali mnie! Oszukali mnie bezczelnie! Dobra, do sedna. Zawsze kupowałem i myślałem, że HG71, czyli jak dla mnie to najmocniejszy łańcuch, jaki jest na rynku, tak? Nie! Zazwyczaj ten łańcuch wyciągał mi się do 0,75 w 2200 km. Mniej więcej. Ale kurzą dzisiaj. No i dobra. Montuję łańcuch, wszystko elegancko. Łańcuch ma jedną wadę. Jak jest niewyciągnięty do 0,7, to tam leciutko może być go słychać, pyknie sobie, pstryknie. Jak się wyciągnie, działa ok. No i dobra, jest elegancko. Brykamy na HG71. Nówkę, sztukę zamówiłem. W opakowaniu oryginalnym specjalnie, nie jakiś tam zbiorcze czy ze szpuli. Elegancko jest. No i jadę ostatnio. I mówię, coś tu nie gra. Zaczęło tak ładnie, kurde, się kręcić. Czemu ja nic nie słyszę? Mówię, wyciągnął się. Niemożliwe. Jest niemożliwe, żeby ten łańcuch się wyciągnął. Przyjeżdżam do domu, wkładam szynar. A jednak 600 km. I wyciągnięcie do 0,75. To jest niemożliwe w przypadku takiego łańcucha. Mówię, co tu się odwaliło? Najtańsze łańcuchy po 18 zł. Łącznie z badziewiarskim Shimano HG40 gumą do galotu się właśnie kończą przy 600 km. Mnie podjebka. Z AliExpress na bank podjeba. Wcisnęli mi kit i mnie oszukali. O, mówię, tak się bawić nie będziemy, a to nowy napęd, zaorać go nie można. Za szybko. <laughs> Wchodzę na aukcję tej firmy, od której kupiłem. Szukam łańcucha. Jest. Czytam opinię. Bajera. Śmigam teraz, proszę was, na KMCE8. Jest to najmocniejszy łańcuch w chwili obecnej, jaki jest sprzedawany na rynku do napędu ośmiorzędowego.
Rekomendowany do rowerów elektrycznych. Rekomendowany przez firmę Bosch do ich rowerów elektrycznych, silników centralnych, gdzie tam jest naprawdę moc potężna. Dobra. Całkowicie antykorozyjny. Jakaś powłoka magiczna, EPT czy coś tam. Dobra, nieistotne, tak? Bierę. Bierę go. Przychodzi oczywiście uświniony jak zwykle. W tym oleju smażę. Shake, łańcuch, nakładam, skracam, brykam. Dzisiaj pierwszy dzień. No ale mówię sobie, nie no, aż tak to się nie dam oszukać. Nie dam się tak oszukać, piszę do nich. Mówię, ludzie, to jest podróba, jakich pełno na AliExpress. A mówię wam, wygląda wszystko idealnie. I piszę im o osiągach, no to oni mi odpisują, że to niemożliwe, że to podróba, oni handlują oryginałami, tylko i musiałem założyć to na stary napęd. To ja im piszę, że to niemożliwe, bo wymieniłem wszystko, bo wymieniam raz do roku i to jest niemożliwe. To oni mi piszą, uczą mnie jeździć, nie? Że to pewnie zależy od tego, jak jeździłem, w jakim terenie. No to ja im znowu piszę, że moja jazda nie jest jazdą siłową, a kondycyjną raczej. I nic się nie zmieniło. I że to jest niemożliwe, że łańcuch HG71 się wyciągnął po 600 kilometrach, nie? To oni mi piszą. <laughs> Kurwa, mówię wam, że pewnie nie smarowałem go. Już mnie zaczęło to irytować. To im odpisuję, że ja dbam o napęd, wiem jak pielęgnować łańcuch i tak dalej, czego używam i że nawet mam własną mieszaninę oleju. To oni mi piszą, że już nie wiedzą, co może być. No jak nie wiedzą, no bubel może być, no. I że czekają na wniosek reklamacyjny. No to ja im piszę, dzisiaj z samego rana. Przepychamy się tak tydzień chyba, nie? Mówię wam. Ja im piszę, czy otrzymam kod do paczkomatu, tak? No i nie wiem, przyjadę do domu, to się dowiem. Ale biorąc pod uwagę ten HG, ten wróć, ten KMC, no KMC jedzie gładko. No bo mam nadzieję, że iż się nie wyciągnie. Ludzie piszą, że przy elektryku typowi się rozkraczył, to znaczy wyciągnął do 0,7 po 4000 z silnikiem centralnym. No tam moment obrotowy jest potężny, jak dadzą. No i myślę, że firma Bosch Rekomendująca ten łańcuch. Taka firma raczej nie dałaby ciała, nie? Nie pozwoliłaby sobie jeszcze na rekomendację czegoś, czego nie sprawdzili bynajmniej, nie? Tak myślę. Ale to się wszystko dowie. I to bardzo szybko, bo pogoda się robi. Dobra. Rzecz druga. Rzecz druga, musiałem wymienić blat na 34, bo na 36 było mi za ciężko. Zwłaszcza na przełożeniu 11-13. A muszę dojeżdżać to trochę też, bo wiecie, no jednak to się szybko może zjechać. Tego bym nie chciał. Tak naprawdę to teraz to ten mój napęd to można nazwać test. Test napędu 1x8. Co ja mam tam z tyłu? Essa, Shimano Essa. No taka prawda. Plus jest taki, że można sobie spokojnie eksperymentować z przodem. Będę smarkał, uwaga. Bo zębatki na promce w AliExpress są po 18 zł. No to wiecie, 18 zł to można kupić 38, 6, 4, 2 i 30, jak się ktoś uprze. Zmieniać i zobaczyć, na którym mu najlepiej i dupa. Tamte oddać komuś, sobie już dokupić taką zębatkę, jaką się chce. Niestety, bez eksperymentowania się nie obędzie, żaden kalkulator ci tego nie da. Taka sytuacja. O! Teraz mam dla was newsa. Muchów na tej wiosce full. <laughs> Nie no, świruję. Kupiłem sobie kakask. Uwierzycie? Kakask sobie kupiłem. Nówkę sztukę nieśmiganą. Uwaga. Kriwit z Lidla. Najpierw kupiłem, później pomyślałem, bo cena to 59,90 i ma światełko z tyłu. Pewnie te baterie kosztują z 5 zł. No ale dobra. Trzy kolory, biały, czarny i siwy. Wybrałem siwy. Biały będzie czarny. Czarny będzie za gorąco, a siwy to tak w sam raz, tak? No chyba że nie. Rozmiar LXL pasuje, jest kiciorek. Najpierw kupiłem, później pomyśliłem. Wpadam do domu z tym kakaskiem. No i szukam opinii, co to jest w ogóle, skąd to się urodziło, nie? I gdzieś tam na jakiejś stronie wyczaiłem, żeby spojrzeć pod kakask, bo tam jest naklejka. No i podobno ten kakask ma certyfikaty, bo jakiś Niemiec, znaczy jakaś niemiecka firma, która się ogólnie specjalizuje w tego typu rzeczach, bo jakaś oryginalna nawet, tylko nie pamiętam. Robi dla Lidla te kakaski, a zasadniczo dla tego Crivita.
Nasze zamówienie jest pewnie w milionach biliardów. No to cena jest przyzwoita, tak? Chyba że nie. No i dobra. I ma niemiecki certyfikat i ma certyfikat europejski. Podobno. Mam nadzieję, <laughs> że to badała jakaś firma w laboratorium, że nie wydrukował tych naklejek Heniek z Bawarii po 4 litrach browara, nie? Bo to by było smutne. No ale działa. Wolałbym nie testować. A że z rana jest pizga jak za cara, a nie mam takiej czapeczki, takiej z takiego cienkiego materiałku, no to na razie nie jeżdżę w kakasku, ale postaram się jutro założyć. Tylko muszę odjechać trochę od bloku, bo jak mnie ziomki zobaczą, to mnie kamieniami obrzucą. Może być sytuacja wcale niemiła. Dobra. Jakieś inne newsy? Nic ciekawego. Koledzy piją jak pili. Nic się nie zmieniło w tej sytuacji. A. Sztycę wymieniam z powrotem, znaczy z powrotem na nową, bo tamtą używaną wymieniłem na używkę, którą jeszcze miałem. I ona tak popykała i ona sobie tak popykuje, popykuje. Wymienię na nową. Mam. Od zeszłego roku leży. I kwiczy. Kawał rury. I się dowiedziałem, dlaczego tak się dzieje. Bo te tanie sztyce, które ja mam oczywiście, są bardzo, może to jest aluminium, ale bardzo cienkie. I bardzo szybko się odkształca. Zasadniczo to wystarczy ułamek milimetra, że to badziewie się odkształci. I to wystarczy, żeby ta sztyca latała. No a za mocno ścisnąć jej nie można. I tak już mam chyba z 8 newtów, a 6 powinno być. Bo trzaśnie coś, tak? Zasadniczo to kosztuje 26 zł. Mam to od zeszłego roku. Więcej newsów nie pamiętam. Wszystko działa. Jeżeli chodzi o przełączanie przednią przerzutką, czy się przyzwyczaiłem, czy nie. Nie miałem się do czego przyzwyczajać, bo od razu w krew mi to weszło, nawet nie szukałem. Po prostu wiedziałem, że jej nie mam, nie? No i tyle. Opony! O! To jest dopiero temat rzeka. Moje ulubione chyba będą. Naprawdę. Już nawet nie podam nazwy, bo będziecie mówili, że reklamuję. Te opony za kepsa, można powiedzieć. Cena kepsa. No one się w ogóle nie ścierają. Ja nie wiem. Ja sprawdzę w domu, bo ja mam to wszystko zapisane. Tam będzie ze 4 koła na nich zrobione, już jak nic. One się nie ścierają. Przednia nie ma w ogóle zużycia.
Bieżnik jaki był, taki jest. Bo sprawdziłem tym głębokościomierzem takim do bieżnika. A tylnia, no to może jakiś ułamek się starnie. Jak to możliwe, że opona z wkładką antyprzebiciową w cenie kebaba jest tak dobra? Miałem kiedyś podobną. Kendę. 20 koła przejechała. Fakt, że na przodzie, czego trąbić, zjeżdżam ci. Ale kendy były krzywe i później zamówiłem kendy i tam wychodziły druty w nowych oponach i też były krzywe. Przelecę, przelecę, przelecę. Dobrze. I mi mówię, że nie. Nie, to jest opona z nylonu. I czuć twardość tej opony. Może dlatego taka wytrzymała. O, powiem wam newsa. A propos tych opon. Nabumbuliłem 55 PSI i zapomniałem, że powinno być mi max 50. Lecę sobie zadowolony przez miasto. Normalnie wachluję. A że nygusem się ostatnio stałem trochę, to tak nie za bardzo zawsze podnoszę dupę, jak jest burtniczek taki malutki. No i na jednego najechałem, to aż tak chrupnęło w plecach, że myślałem, że się zesram. <laughs> Poważnie. I sobie przypomniałem wtedy. Max 50, Artur. Dojechałem do domu. Na szczęście nic się nie stało. Plecy oczywiście. <laughs> Spuściłem trochę. Zara, jaki tam był znak? On ma pierwszeństwo tutaj. Chyba na pewno ma pierwszeństwo. I ten. I spuściłem trochę i teraz czuć amortyzację. No to nie wiem, czy jeszcze jakieś newsy mam. No czekam na rachunek za prąd w przyszłym miesiącu. Nie, co mamy? Marzec, tak? W kwietniu. Zobaczymy, czy będzie nadal taki niski jak poprzedni. A że teraz większość dnia mnie nie ma. Jeżeli jest pogoda, to rozumiecie, nie? No i elegancko wszystko jest. Trzeba w końcu przysiąść przy komputerku i uruchomić tę trasę, o, i sobie porobić trasy, nie? Ależ tu się pięknie leci. Trzeba jesteś na 13, a za górką 11. Nie mam więcej newsów. Zaraz dojadę do Wieńca. Walę ezotonika. Znaczy muszę rozbełtać. Będzie elegancko, nie? No nie mogę przeboleć, że mnie tak oszukali na tym łańcuchu. No nie mogę, nie? Nie mogę. Bo ja nie lubię tracić pieniędzy na coś, co nie działa. Albo gównianie działa. Żebym wiedział, że to barachło, to bym tego w ogóle nie wziął, tak?
A specjalnie brałem w oryginalnym kartonie. Mówię, nie chcę ze szpuli. Czy tam opakowania jednostkowego dla serwisu. A było aż 20 zł taniej. Ale nie! Chcę w opakowaniu. No i dostałem w pizdu i wylądował. Mam nadzieję, że ten KMC. Chyba się pożegnam naprawdę z Shimano. Powiem papa. Jedyne co mam jeszcze Shimano, to mam tak, kasetę. Choć mogę kupić co innego z Chin, ale dla tej mi pasuje stopniowanie. Korbę mam, bo tak naprawdę nie wiedziałem jaką kupić. A teraz wiem, mogę kupić za pół ceny korbę z Chin, elegancką, jakąś Merokę, nie? I wygląda ślicznie i w ogóle wymiar ten sam. I tralala i też aluminium. No to już sobie będzie, ale jak się pościera, to zamaluję Shimano i koniec. No hamulce to są Shimano, ale na nich to się nie zawiodłem. Mam nowe oczywiście. <laughs> Kurwa. Mam nowe, ale ich nie wymieniam, bo działają. Ale klocków Shimano już nie kupuję od dawna. Od skośnych braci biorę. Też się na nich nie zawiodłem. Coś jeszcze? No chyba nic. Wariatka. Kurde, ale muchów! Mówię wam. Jak mrówków. O, teraz to się leci na 11, na bogatości. Dobra, dzieciaki. To będzie 127 gdzieś. Tyle gdzieś wyjdzie. Delikatnie, delikatnie, ja wiem. Zawiedzeni jesteście. Ja też. Ale niestety dni są krótkie. A jak dzień jest krótki, to się szybko robi zimno, tak jak rano. No i kupa. Jednym słowem. A ja jedynie chciałem tylko sobie podjechać do Dino, kupić kolagen za Ciechocinkiem, ale to nieistotne gdzie. Naokoło na dodatek. Ale to jest mało istotne, tak? No. Nie wiem, dzisiaj to mi się nie będzie chciało tej ślicy zmieniać. Może jutro z rana ją pacnę. A, dobra, jest to trącał, nie słyszę, żeby pykało. Czyli jest dobrze. Tak myślę. O, kotek, ojej, jej. Tak się kończy, jak one chodzą sobie jak królowie po trasie. No, kierowcy też nie uważałem, to fakt. No i widzicie, ja chciałem wam powiedzieć tylko o HG71, nie? Trochę się rozkręciła impreza. Trochę więcej niż trochę. I na tym zakończę ten mój wywód.
Jadę do domu. O kurzy! Patrzcie, on ma tyle asfaltu. Ciekaw jestem, czy on wjedzie na ten pioch. Drugi za nim. No przecież tu tirem by mnie z boku ruszył. O, o, o! Na szczęście. Zazwyczaj wjeżdżałem na ten żwir. No i Artur jest później siwy. Dobra, lecę do przystanku. Robię sobie elegancko napój. Walę. No i z przystanku to już mam 17. To już jestem w domu zasadniczo, nie? Godzina młoda po 14. Równo w tej chwili. 5 godzin siedzę na rowerze i zrobiłem 104,5. No standard, ładnie, ładnie. Nie. Dobra. Żegnam się chyba. Wiecie, ile zrobiłem. Jakbym się nie odezwał, to znaczy, że to koniec. Nara. A jeszcze taki news. <coughs> Kurde, no nie mogę przeboleć, że mnie oszukali. No ale dobra. A propos firmy Bosch, która rekomenduje tego KMCK, to nie wiem, czy wiecie, firma Bosch, żeby produkować rowery elektryczne na ich silnikach, otwieracie sobie fabrykę i sobie myślicie, zamówienie robimy w Boschu i stukamy rowery. No z tym, że nie. Chcecie? Nie ma problemu. Przyjeżdżają ludzie z Boscha do waszej fabryki, rozumiecie? Nie pamiętam, czy przez tydzień, czy przez miesiąc. Wy musicie ich poić, żywić. Nie wiem, czy musicie im zapewnić panienki, ale na pewno apartamenty. I oni muszą wam wystawić na koniec certyfikat. A żeby było ciekawiej, to mało firm ma taki certyfikat. I jeżeli nie przejdziecie ich testów i tak dalej, to nie będziecie produkowali, rozumiecie? Musicie dostać certyfikat od Boscha, żeby oni raczyli wam sprzedać swoje silniki. Niezłe jaja, nie? Także no myślę, że firma Bosch raczej no nie rekomendowałaby łańcucha bez sprawdzenia go, ale ja go sprawdzę. Się okaże, na ile ta firma jest warta uwagi. Dobra, to już chyba wszystko mi się wydaje, nie? 17 do chałupy, wszystko gra, lecę i tyle. Jest godzina 14:20, przerwę zrobiłem sobie.
Niedługo będę w domu. No, koniec newsów, koniec odcinka. Oglądajcie. Znaczy chyba już obejrzeliście. Podobało się albo nie. Wiadomo, gdzie mam to. Łapki w górę, w dół, w bok lub na ukos. No i tyle. Na razie. Trzymajcie się.